Hej, hej, witajcie kochani na kanale Tarocistki Iris, witajcie w mojej przestrzeni. Kochani, energetyka na dzień 19 kwietnia 2022 roku. Kartę wyroczni odkładamy tak jak zawsze i sprawdzimy, co chcą powiedzieć karty na dzień 19 kwietnia 2022 roku, co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia i jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Już sprawdzamy, moi mili. Słuchajcie, będzie to dzień, poczekajcie, odkładam. Będzie to dzień giermka, czyli pazia mieczy. Może być tak, że są jakieś pewne trudności w tym dniu, które trzeba będzie osiągać. Może być tak, że jakieś propozycje przez nas składane komuś, tak, albo jakieś walczenie o jakąś pewną sprawę zostają poniekąd odrzucone i nie idą tą ścieżką, którą sobie tam gdzieś kreowaliśmy. Mogą pojawić się pewne krytyki, a może być tak, że warto się wsłuchać w tę krytykę, bo może ona być cenna tak naprawdę przy rozwoju, a nie widzi się pewnych aspektów i pewnej rzeczy. I to nas gdzieś może blokować. Uwaga, bo nasz rozwój osobisty, rozwój w pracy, słuchajcie, finansowy, wszystko z tym związane, ma pewne zaburzenia, jakieś problemy mogą występować, są one do przejścia, ale może być tak, że będzie to jakieś opóźnienie w realizacji tych naszych zamierzonych planów. Może być tak, że wyjaśniamy pewne sprawy z przeszłości, a może być tak, że próbujemy realizować, jakieś eksperymentować pewne nowe dziedziny naszej wiedzy, poszerzenia naszej wiedzy, ale nie idzie to tak szybciutko i tak łatwiutko, tak jakbyśmy chcieli po prostu. No i mogą być jakieś takie trudne sprawy, które gdzieś tam wychodzą na wierzch. Jeżeli chodzi o pracę, słuchajcie, przygotujmy się na pewne konflikty, na pewną polemikę, na jakąś rywalizację w swojej pracy, tak? A mogą być tak, że otrzymamy od swojego przełożonego jakąś reprymendę, na którą nie byliśmy w ogóle przygotowani, bo tak naprawdę ona nie miała podstawy. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o uczucia, może być pewne ochłodzenie, jakiś konflikt, słuchajcie, brak szczerości w związku, zwróciłabym na to uwagę. No i niektórzy mogą odczuwać, że są w tym związku, no po prostu, bo są, tak, jakieś przyzwyczajenia, więc mogą występować też z tego tytułu jakieś po prostu kłótnie i jakieś niezbyt poważne sprawy, ale fizycznie mogą no po prostu zamącić nam w energetyce. Jeżeli chodzi o rady, słuchajcie, a mówmy prawdę, którą czujemy wewnętrznie, bo tylko ta prawda nas może obronić, czyli idźmy za tym, w co tak naprawdę wierzymy, nie zbaczajmy z tej ścieżki, walczmy o swoje zdanie. Mamy ten dzień, tak jak powiedziałam, słuchajcie, być może z wzrostem do nauki i z tymi szansami i należy wyciągać z tego wnioski, z tego, co może się zadziać w tym dniu, tak? I jeżeli będą, słuchajcie, jakieś słowa krytyki, bierzmy z tego lekcję. Bierzmy z tego lekcję. Nie obrażajmy się, tak? Przyjmujmy to krytykę na zasadzie porady, bo tak właśnie w tym dniu może być i warto na to właśnie zwrócić uwagę. Słuchajcie, zobaczymy jeszcze no, kartę wyroczni teraz. No, słuchajcie, więc tak, mamy tutaj wpływanie na pewne nowe ścieżki, na pewne nowe rzeczy, które poznajemy, ale jest to powolne wejście, tak? Zobaczcie, na naszej karcie jest wiatrak, który nas popycha do przodu, który nas popycha do tego, żeby iść za tym, co się chce, natomiast nie będzie to mocne i od razu olbrzymi krok do przodu. Zobaczcie tutaj na karcie tarota w tym dniu, tak, na paziu mieczy, mamy postać, która też trzyma w ręku dmuchawca. I to jest właśnie to. Jest to symbol rozruchu do przodu, jest to symbol możliwości, ale powolnego. Uwaga na to wszystko. I tak jak powiedziałam, będzie w tym dniu może jakieś wartościowe rzeczy, które wydawać się nam mogą niezbyt mądre, natomiast wyciągajmy z tego pewną naukę z danej sytuacji. Mamy możliwości czerpania z tego zysku dla siebie. Potrafimy być błyskotliwi, tak? Nieco zmieniamy też pewne rzeczy, ale jesteśmy ciekawi otaczającego nas świata w tym dniu. Znajdźmy w sobie cierpliwość i odpowiedzialność, słuchajcie. Może być tak, że niektórzy będą tracić to zainteresowanie, ale to nas będzie ciągło do przodu, to nas będzie popychało do przodu. Powoli, powoli pójdziemy do swojego. Także moi kochani, wsłuchujmy się w tym dniu w to, co może się zadziać, bo może to fizycznie odmienić nasz los. Także życzę Wam w tym dniu samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa, pa.